Działa w Polsce od przeszło 100 lat i choć jest tworzone przez ludzi często bardzo młodych, to nie zdołała go złamać nawet wojenna zawierucha. Mowa o Związku Harcerstwa Polskiego. Choć czasy się zmieniają, to ostródzki hufiec ZHP nieprzerwanie tętni życiem.
W naszym domu harcerza mamy tak mniej więcej teraz około 180 członków, harcerzy, harcerek, instruktorów. No jesteśmy podzieleni na 11 drużyn. Są to różne drużyny, bo mamy drużyny koedukacyjne, same żeńskie, jedną męską drużynę mamy. Mamy też jedną drużynę złożoną z osób niepełnosprawnych. Działa przy ośrodku tam na ulicy Grunwaldzkiej u nas. Mamy też jedną gromadę zuchową, która działa przy szkole podstawowej numer 5. To są takie nasze najmłodsze dzieciaki. Drużyny są różne, mają różne specjalności. Jest drużyna żeglarska, która nieodłącznie wiąże się z wodą, z żeglowaniem, z jakimś tam poszerzaniem swoich umiejętności, jeżeli chodzi o tematykę żeglarstwa. No i jest też taka ciekawa drużyna turystyczna, która bardzo lubi podróżować, różne piesze wędrówki, rajdy, obozy wędrowne.
Niegdyś żartowano, że ZHP jest jedyną w kraju organizacją, z którą można zwiedzić cały kraj, mając zaledwie 10 zł w kieszeni. To rzecz jasna tylko metafora, jednak dla harcerzy faktycznie to nie pieniądze są najważniejsze.
Jakaś tam prawda to jest. Myślę, że te obozy harcerskie we wcześniejszych czasach miały taką popularność, bo były, myślę, stosunkowo tańsze do jakichś tam oferowanych kolonii. Myślę, że tym też zachęciło człowieka, tak? Że nie liczy się tak naprawdę pieniądz, tylko liczą się ludzie, wspomnienia i nieważne, czy jesteśmy w hotelu pięciogwiazdkowym, czy w przeciekającym namiocie, ale liczy się ta przygoda, którą człowiek później pamięta przez całe życie.
Ostródzkich harcerzy można spotkać wszędzie, ponieważ jeżdżą, pływają i wędrują nie tylko po regionie, ale i całym kraju.
Grunwald odwiedzamy co roku, corocznie jeździ tam nasza reprezentacja z naszego hufca. No bardzo lubimy podróżować po górach, tak? Wszystkie góry polskie można spotkać w lasach, bardzo lubimy piesze wycieczki do lasu.
Od samych siebie wymagają dużo, jednak dzięki temu ciągle uczą się czegoś nowego. Harcerstwo jest wyzwaniem, ale także procentującą inwestycją w stały własny rozwój.
Myślę, że harcerstwo w czasach dzisiejszych w ogóle jest bardzo dużym wyzwaniem dla młodego człowieka. W ogóle sama decyzja nawet wstąpienia do harcerstwa jest trudna, bo właśnie dużo od siebie wymagamy, dużo się uczymy, kierujemy się takimi wartościami, które też nie do końca w dzisiejszym świecie są popularne i modne wśród dzieci i młodzieży. Ale harcerstwo daje naprawdę bardzo dużo, daje duży bagaż doświadczenia dla młodego człowieka, uczy naprawdę wielu różnych przydatnych w takim życiu codziennym i dorosłym umiejętności. Już nie wspominając o przyjaźniach zawiązanych na całe życie, o takich osobach, które się stają takie naprawdę autorytetami i znaczącymi osobami dla nas później w dorosłym życiu.
Nierzadko wśród swoich rówieśników to właśnie młodzi harcerze jako jedyni potrafią grać na gitarze, szyć, gotować czy udzielić pierwszej pomocy. Wszystkie te umiejętności wynieśli ze zbiórek i licznych wypraw.
Na obozach czy na biwakach takich już w miesiącach letnich uczymy się i naszych podopiecznych takiej pionierki obozowej. Jest taka drużyna jedna u nas męska, Kral. Chłopaki w ogóle bardzo dużo spędzają czasu w lesie, budują sobie quinzhee, czyli takie w cudzysłowie mówiąc iglo, w którym siedzą, w którym przebywają, gotują sobie na ogniu zimą. No, chłopaki mają akurat taką właśnie szkołę survivalową i jak przyjeżdżają do nas i czegoś tam nas uczą, to w ogóle bardzo dużym zainteresowaniem się to cieszy.
Harcerze nie tylko zajmują się samymi sobą, ale także aktywnie uczestniczą w różnych wydarzeniach lokalnych, jako wolontariusze służąc sprawom społecznym.
Staramy się działać dla lokalnej społeczności. Uczestniczymy w zbiórce owsiaka dla dzieciaków. Wiele lat, odkąd się dopiero orkiestra zawiązywała, to nasz hufiec organizował zawsze sztab, zawsze to się działo gdzieś tam u nas wśród harcerzy. No, od ostatnich 2 lat nie organizujemy my sztabu, bo nie jesteśmy jakby w stanie zapewnić tego kadrowo dorosłych instruktorów, bo wszyscy jesteśmy ludźmi pracującymi zawodowo i też nie zawsze po prostu mamy czas. Ale jak najbardziej aktywnie włączamy się, tak, w liczenie pieniędzy, w kwestowanie, w jakąś tam pomoc, jaką jesteśmy w stanie zapewnić. No i dodatkowo tak, to Betlejemskie Światło Pokoju corocznie przekazujemy mieszkańcom Ostródy, sami je przyjmujemy od harcerzy z Olsztyna.
Harcerz jest więc przykładem dla innych, sam zaś wzorce czerpie z góry od swoich przełożonych instruktorów. W końcu szary mundur to międzypokoleniowa społeczna misja.
Wszyscy, którzy jesteśmy tutaj instruktorami, mamy tak naprawdę na sercu taką misję wychowania tych młodych ludzi, młodych pokoleń. Kierujemy się głównie naszym prawem harcerskim, które jest takim naszym drogowskazem. Staramy się wcielać w nasze życie, takie prywatne nawet, żeby po prostu być tym przykładem dla młodych ludzi, bo no, w czasach dzisiejszych jest problem z tymi autorytetami. No i tak naprawdę właśnie to nasze prawo harcerskie, ten nasz kodeks, on nas tak wyróżnia na tle innych organizacji, że staramy się dbać o ten rozwój moralny człowieka i wpajać takie fajne wartości, które tak naprawdę czynią ich dobrymi ludźmi, już nie tylko harcerzami, ale po prostu zwykle dobrymi ludźmi.
Aby harcerzem zostać, wystarczy tylko szczera chęć. Wszystkiego innego nauczą koledzy i koleżanki z hufca, którzy dodają, że służbę rozpocząć warto, bo od nich nie wychodzi się zawiedzionym. Komu jak komu, ale harcerzom wierzyć na słowo można, zawsze i wszędzie.